Prawda jest brutalna. Tylko niewielka ilość rzeczy w Twoim życiu ma prawdziwe znaczenie. Reszta to szum. I niby każdy to wie, a i tak codziennie okłamujemy się, próbując robić i mieć wszystko to, co wydaje nam się ważne. W efekcie tego swoją energię przeznaczamy na robienie milimetrowych kroków w milionie kierunków, zamiast robić kilometrowe skoki w tych kilku, które naprawdę są istotne. Esencjalista to rozumie. Mniej, ale lepiej. I dzisiaj na tapet weźmiemy jedną z moich ulubionych książek, czyli Esencjalista mniej, ale lepiej, pana Grega McKeown, którą uwielbiam, przeczytałam kilka razy i ciągle do niej wracam. A w materiale na podstawie tej książki oraz moich doświadczeń opowiem Wam, czym dokładnie jest esencjalizm, dlaczego tak bardzo go potrzebujemy w świecie zbyt wielu dostępnych opcji oraz podam 3 kroki wraz z narzędziami do stania się esencjalistą. Nie przedłużając więc, zacznijmy, czym jest esencjalizm. A może czym nie jest? Na pewno nie jest to wymówka, żeby mieć mniej pracy, ani też magiczna pigułka, jak upchać jeszcze więcej rzeczy w krótszym czasie, tylko jest to system, żeby robić właściwe rzeczy. I teraz pewnie sobie myślisz, spoko, przecież wiem, co jest dla mnie ważne. Rodzina, zdrowie, praca, żeby kot był nakarmiony. I masz rację. Problem tylko jest taki, że w dzisiejszym świecie, jak nigdy dotychczas w całych dziejach ludzkości, mamy zbyt dużo opcji do wyboru. Przez co coraz ciężej jest nam się skupić i wpadamy w pułapkę tak zwanego paradoksu wyboru. To jak z wyborem filmu na serwisach streamingowych. Masz tysiące opcji, więc przez godzinę przewijasz listę w obawie, że wybierzesz tylko coś dobrego, a gdzieś tam jest ten idealny film, który rozwali ci czaszkę. I na końcu zrezygnowany i tak odpalasz coś losowego, o ile nie pójdziesz wcześniej spać. I pomyśl sobie, że podobnie działa to w różnych ważnych dla nas sprawach, jak kariera, hobby czy wybór obiadu. Do tego dochodzi kultura mitu, że możemy mieć wszystko. Wmawiamy sobie, że musimy być jakimś człowiekiem renesansu, przecież to takie łatwe, każdy nim jest na Instagramie.
So looking at it, bro, we got to go ahead and get in at least 10,000.
Przez co traktujemy naszą energię i czas jak konto bez dna. Próbujemy jednocześnie robić błyskotliwą karierę, mówić w 5 językach, chodzić na siłownię i robić chleb na zakwasie, w efekcie czego jesteśmy ciągle zmęczeni i robimy wszystko na pół gwizdka, o ile nie na ćwierć. I najgłębszą pułapką moim zdaniem jest nasza trudność w mówieniu nie. W szczególności innym osobom, ponieważ wtedy uaktywnia się ten nasz jaskiniowy mózg, który panicznie obawia się odrzucenia, ponieważ w każdej odmowie widzi potencjalne ryzyko wygnania ze stada. Więc z automatu mówimy tak, by zadowolić innych, tym samym zdradzając siebie i realizując cudze cele. Przy okazji sponsorując przemysł kawiarniany tymi wszystkimi spotkaniami, na które nie mieliśmy ochoty, ale poszliśmy z grzeczności.
I teraz będzie troszkę smutno, ale refleksyjnie, ponieważ kiedy tak kroczek po kroczku latami zdradzamy swoje wartości, to prowadzi to do największego żalu, jaki ludzie czują na łożu śmierci. I tutaj cytuję: żałuję, że nie miałem odwagi żyć życiem prawdziwym dla siebie, a nie życiem, którego oczekiwali ode mnie inni. I powiem Wam, że do mnie mega to trafia, ponieważ byłam wychowywana, jak pewnie większość z Was, a w szczególności kobiety, na taką grzeczną dziewczynkę, żeby być uległa, zadowalać wszystkich oprócz siebie. I przez to byłam takim popychadłem, zarówno w rodzinie, jak i w pracy. A w mojej pierwszej pracy to w ogóle, znaczy doceniali moją pracę, byli z niej zadowoleni, ale mnie nie szanowali. I to zaczęło się właśnie zmieniać wtedy, kiedy zaczęłam powoli odmawiać. Nie jakoś z pretensjami, ale po prostu grzecznie, choć stanowczo. I okazało się, że świat się nie zawalił. Brali to jakoś na klatę, że na początku byli co prawda rozczarowani i mieli taką konsternację, ale po jakimś czasie jakoś to sobie załatwiali i nie mieli do mnie żalu, a nawet relacja stawała się zdrowsza. I wtedy dopiero zrozumiałam, że ludzie szanują granice, a nie uległość. To było dla mnie objawieniem. Wybaczcie mi tą dygresję, ale była dla mnie ważna, więc chciałam się z nią podzielić. Niemniej właśnie ta książka mi w tym pomogła i przez to mam do niej wielki sentyment. Okej, ale przechodzimy już do 3 kroków, jak stać się esencjalistą, gdzie pierwszym z nich jest eksploracja. Jest to etap głębokiego namysłu, gdzie musimy przeanalizować wszystkie dostępne opcje, tak żeby mieć pewność, że wybraliśmy tą właściwą, żeby odróżnić te wszystkie wartościowe, nieliczne dla nas rzeczy od reszty trywialnych. Nieesencjalista zastanawia się, jak tu upchać te wszystkie rzeczy, które chcę mieć, które chcę robić na swoją listę, tak żeby z niczego nie rezygnować. Natomiast esencjalista zadaje sobie o wiele trudniejsze pytanie, czy w ogóle dana rzecz, możliwość powinna być na mojej liście. I teraz podam narzędzia, które nam to ułatwią. I pierwszym z nich jest stwórz przestrzeń do myślenia. Nie będziesz w stanie odkryć tego, co dla ciebie ważne, jeżeli ciągle jesteś w biegu, ciągle gasisz pożary, a przy tym zapominasz, co miało nie spłonąć. To dlatego, że twój mózg nie ma czasu, kiedy na spokojnie pomyśleć. Każdą wolną chwilę, nawet w momencie, kiedy czekamy w kolejce po zakupy, musimy zapchać telefonem, czyli naszym cyfrowym smoczkiem. A to właśnie w tej pustce rodzą się najlepsze pomysły. I nie chodzi tutaj wcale o medytowanie kilkunastu godzin na wzgórzu niczym buddyjski mnich, choć widoki pewnie piękne, ale wystarczy tutaj codziennie z 15 minut pobyć w całkowitej ciszy, bez telefonu, czy też raz w tygodniu poranek poświęcić na rozmyślaniach.
Yummy.
Drugim narzędziem dotyczącym eksploracji będzie patrz i słuchaj. Większość ludzi jedzie na autopilocie. Słyszą problem, rzucają rozwiązanie. To jak leczenie bólu gilotyną. Skuteczne, no ale chyba nie o to w tym chodzi.
Esencjalista szuka źródła objawów, a nie je zagłusza. Na przykład w biurze nagle został zwiększony popyt na długopisy. I rozwiązaniem nie będzie od razu zamówienia ich kontenera, tylko należy dociekać do źródła problemu, bo może się okazać, że na przykład nowa pani sprzątająca wyrzuca wszystkie długopisy z biurek i z stołów ze spotkania, zamiast je gdzieś składować. Case solved. No i kolejno mamy baw się. Zabawa nie jest trywialną stratą czasu, tylko kluczowym narzędziem eksploracji. Kiedy jesteś spięty jak plandeka na żuku, to twój umysł dostaje klaustrofobii. Widzi tylko to, co musi. Natomiast zabawa poszerza perspektywę, stymuluje kreatywność i może być tak, że zaczniesz widzieć różne połączenia do różnych możliwości, które na pierwszy rzut oka były niewidoczne. To może być wszystko. Granie w gry planszowe, bieganie boso po łące, rysowanie, malowanie czy też żonglowanie. Tylko nie mandarynkami jak ja, bo to się kończy później wojną z muszkami owocówkami. A teraz przechodzimy do najważniejszej metody, którą jest bądź ekstremalnie wybredny, wybredna. Zasada 90%. Jest ona banalna, ale ciężka do stosowania. Polega to na tym, że jeżeli rozważasz jakąś nową możliwość, na przykład nowy projekt, zaproszenie na spotkanie czy zakupy, to postaw sobie pytanie, na ile w skali od 0 do 100 czuję się podekscytowany, podekscytowana tą możliwością. Jeżeli odpowiedź nie jest na co najmniej 90, 90, czyli na takie wow, super, zajebiste, czuję moc, to traktujesz to jako 0 i od razu odrzucasz. Te rygorystyczne kryterium nie chroni cię tylko przed złymi wyborami, ale także przed dobrymi, a nawet czasem przed całkiem dobrymi. A co najważniejsze, blokują ci miejsce na tą obłędnie fantastyczną możliwość, która może się pojawić. No właśnie, może, nie musi. Więc w obawie, że może nigdy się nie pojawi, po prostu bierzesz wszystko tak jak leci. Wyobraź sobie szafę pękającą w szwach od takich sobie, no i też nawet dobrych ubrań, które no niby są fajne, ale coś tam kłuje, tutaj nie ten fason, kolor nie inny, ale ogólnie ubierasz to, no i czujesz się w porządku. A wyobraź sobie teraz prawie pustą szafę, tylko z kilkoma rzeczami, ale każda z nich jest świetna. Po prostu byle co ubierzesz z tej szafy, to czujesz się jak milion dolców. Jest różnica, prawda? I tą analogię możesz zastosować do każdego aspektu w twoim życiu. Odmawiasz dobrym projektom po to, żeby mieć czas na te wybitne, w tych, w których czujesz się mocny, ponieważ dopiero wtedy twoja praca ma realny wpływ i budujesz reputację eksperta, a nie człowieka od wszystkiego, który działa jak szwajcarski scyzoryk. Ma 18 funkcji, ale każda taka soja.
No dobra, jeżeli już potrafimy identyfikować to, co jest dla nas ważne, to teraz musimy zrobić na te ważne rzeczy miejsce poprzez eliminację. Jest to najtrudniejsza, ale i też najważniejsza część, w którym będziemy eliminować teraz te wszystkie trywialne rzeczy, żeby po prostu została nam tylko ta esencja. No i pierwszym narzędziem będzie tutaj usuwaj, by ulepszać. Nasze życie to jak godziny surowego filmu. Materiału, w którym znajdują się też nudne rzeczy, jak nieudane ujęcia, czyli bezwartościowe spotkania, nieudane duble, czyli projekty, które nie mają przyszłości i całe wątki poboczne, które kompletnie nic nie wnoszą do fabuły. Esencjalista wie, że arcydzieło powstaje nie poprzez dodawania kolejnych scen, ale poprzez bezlitosne wycinanie. Tak, aby po obróbce powstał krótki, ale genialny film, który ludzie chcą oglądać. Mam nadzieję, że ten taki jest i nie przewijacie. Trafia do mnie ta metafora, ponieważ sama montuję filmiki i wiem, ile to czasu oraz bólu zajmuje, ponieważ często jest tak, że powiedziałam coś fajnego albo zabawnego, przynajmniej tak mi się wydaje, ale widzę, że w tym szerszym kontekście nie ma to znaczenia, a nawet przeszkadza w odbiorze, więc to bezlitośnie wycinam. A jeżeli to doceniacie, to będę wdzięczna za łapkę w górę. Dzięki. Niemniej clue jest tego taki, żeby po prostu wycinać ze swojego życia wszystkie zbędne rzeczy i zostawić tylko te najistotniejsze. Drugim narzędziem będzie miej odwagę mówić nie. Powiedziałam o tym na początku materiału z tą moją dygresją, więc tutaj nie będę się rozpowiadać. Chciałabym, żebyście po prostu zapamiętali to, że esencjalista uczy się z gracją mówić nie, ale też stanowczo i bez wahania. Nie traktuję tego słowa jako obrazę, tylko strategię, która ma chronić cię przed tymi wszystkimi bezwartościowymi spotkaniami w pracy, które można byłoby zmieścić w jednym mailu, przed kolejną organizacją dla koleżanki baby shower, czy też po prostu przed wampirami energetycznymi.
Better now. I was a little sick this weekend. Hey, Don. Don.
Trzecim narzędziem jest wycofuj się z nietrafionych zobowiązań. Czyli po prostu nie trzymaj się kurczowo jakiejś złej decyzji tylko dlatego, że w coś już ją zainwestowałeś. Pieniądze, czas lub emocje. To jest tak zwany błąd utopionych kosztów. To dlatego tak ciężko na przykład wyjść nam z kina podczas kiepskiego filmu, ponieważ wydaliśmy już na bilety, straciliśmy czas, żeby tam dojechać. Tak ciężko wyjść nam z toksycznej relacji, ponieważ też już dużo w nią zainwestowaliśmy emocji na przykład. Ale trzeba powiedzieć sobie w pewnym momencie stop, jeżeli to do niczego nie prowadzi, ciąć bezlitośnie, żeby odzyskać te wszystkie swoje zasoby, energię i móc przeznaczyć to na coś istotnego.
No i ostatnie narzędzie, czyli ustalaj jasne granice. Jest to trochę podobne do mówienia nie, ale tutaj chciałabym zwrócić uwagę na coś innego niż na stawianie granic w relacjach międzyludzkich. Tutaj chodzi o to, żeby stawiać te bariery po to, żeby chronić swoją energię, swoją dzienną manę. Na przykład po wyjściu z pracy nie sprawdzam już maili aż do następnego dnia. Gdy idę na zakupy, to zamiast słodyczy wybieram owoce. Takie raz podjęte decyzje, czyli postawienia tutaj bariery, uwalnia cię od tysięcy decyzji w przyszłości, ponieważ nie musisz się już nad nimi zastanawiać i tracić na nie energii. Bo jak przychodzisz do domu, no to jesteś zmęczony, masz wyczerpane te swoje zasoby mentalne, więc działasz na autopilocie. A takie decyzje powodują to, że maile będą czekać do jutra, a twój wewnętrzny potwór ciasteczkowy został przechytrzony przez same banany w lodówce. Okej, jesteśmy już wytrawnymi poszukiwaczami złota, którzy potrafią z tej sterty bezwartościowego piachu wyciągnąć lśniące samorodki. Sorki, nie wiem, co mi się wkręciło dzisiaj tak dużo analogii. Niemniej zostało jeszcze dostarczyć nam te złoto do banku, a prowadzi ono przez bagno pełne prokrastynacji, wewnętrznego lenia, rozpraszaczy, więc tutaj przychodzi nam na pomoc ostatnia metoda, ostatni krok, czyli egzekwowanie. Polega to na stworzeniu takiego systemu, w którym dowożenie tych najważniejszych dla nas zadań i rzeczy będzie gładkie, szybkie i niemal bezwysiłkowe. No i pierwszym narzędziem będzie tutaj stosowanie buforów. Myślisz, że zadanie, które przeważnie zajmuje Ci 3 godziny, zajmie Ci teraz godzinę, ponieważ udało się tak tydzień temu? Słodkie. Dobrą praktyką jest to, żeby nie zakładać, że wszystko zawsze pójdzie jak po maśle.
Czarny plan też w pizdu.
Przeważnie pojawią się jakieś komplikacje, więc warto dodawać tak z 50% więcej czasu na realizację jakiegoś zadania. O ile milej i przyjemniej jest wyjechać 15 minut przed planowanym spotkaniem, ponudzić się trochę, niż pędzić łeb na szyję i klnąć po prostu na każdego pieszego na pasach. Drugim narzędziem jest usuwaj przeszkody zamiast pchać mocniej.
That's what she said. <laughs>
Kiedy napotkamy jakiś zewnętrzny opór, to instynktownie chcemy pchać mocniej. Każdy to wie, kto próbował otworzyć drzwi nie w tą stronę. Esencjalista zatrzymuje się, na spokojnie sprawdza, co może być nie tak i dopiero wtedy reaguje. Zadaje sobie pytanie, dlaczego to jest takie trudne, co mogę zrobić, żeby to było łatwiejsze? Często okazuje się, że usunięcie jakiejś jednej głupiej przeszkody, jak na przykład zresetowanie routera, oszczędzi nam wiele godzin heroicznej, ale bezsensownej walki.
Warto być leniwym geniuszem niż spoconym męczennikiem. Trzecim narzędziem jest doceniaj siłę małych zwycięstw. Czekanie na wielką falę motywacji to jak czekanie na wygranie w totka. Prawda jest taka, że motywacja przychodzi dopiero w trakcie wykonywania zadania, a nie przed. Dlatego też najtrudniejszy jest ten pierwszy krok, bo kiedy już zdobędziemy tyle siły, żeby podjąć się jakiejś czynności, to nagle zaczyna ona płynąć. Więc jeżeli masz do wykonania jakieś zadanie, na przykład napisanie raportu, to zacznij od czegoś absurdalnie prostego, jak otworzenie laptopa i nazwanie dokumentu. Bo się okaże, że jak już nazwałeś ten dokument, to w niego wejdziesz, napiszesz jedno zdanie, zobaczysz, o, jakoś mi idzie, później drugie i kolejne, kolejne i się rozpędzisz, wpadniesz w ten flow i po prostu działasz. No i przechodzimy do ostatniego narzędzia, jakim jest bądź obecny i skupiony. Pokusa robienia wszystkiego naraz jest niezwykle silna, ale to istna gwarancja tego, żeby robić wszystko dłużej i gorzej. Da się co prawda sprzątać i słuchać muzyki, ale nie są to zadania, które walczą o ten sam zasób, czyli twoją świadomą uwagę. Dlatego też esencjalista używa magicznego pytania kotwicy, który zadaje sobie tak naprawdę cały czas, czyli co jest ważne w tej chwili, teraz, na czym się skupić. Powoduje to, że wypuszczamy taką laserową wiązkę w daną rzecz i skupiamy całe swoje zasoby na niej. Mi to bardzo pomaga w momentach, kiedy rozjeżdża mi się plan dnia i nagle stoję i <laughs> nie wiem, co mam zrobić, więc zadaję sobie pytanie, okej, nie uda mi się zrobić 90% z tych rzeczy, to chociaż 10%, czyli jakie najważniejsze zadania mogę chociaż częściowo zrobić. No i to działa. Dzidek, proszę cię, przestań miauczeć. O, pomogło. Nie spodziewałam się. Tym plot twistem chciałabym zakończyć dzisiejszy materiał. Dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że chociaż troszeczkę zachęciłam Was do wejścia na drogę esencjalisty. Jeszcze raz serdecznie zachęcam do przeczytania książki, ponieważ wszystkie tutaj narzędzia są szczegółowo opisane oraz znajduje się dużo inspirujących przykładów. A jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak pozbyć się nałogowego mielenia w głowie tych samych tematów, to zapraszam do mojego filmu Jak pozbyć się overthinkingu. Zapraszam i cześć!